Cześć, w tym poradniku pokażę Ci, jak zrobić w łatwy sposób misję Chroń piłkę na trzy gwiazdki. Także nie przedłużając, ja tutaj powiem od samego początku. Jeżeli korzystamy z klawiatury i myszki, to wystarczy, że przytrzymamy Ctrl, wtedy wchodzimy w stan driblingu i łazimy sobie z tą piłką i klikamy spację, żeby ją sobie tak odbijać i unikać właśnie szarży przeciwnika. Jeżeli korzystamy z pada, to będziemy musieli przytrzymać lewy trigger i w zależności od tego, czy korzystamy od Xboxa, to, trzyma, to klikamy sobie A albo X, jeżeli mówimy o PlayStation. I w sumie to na tyle. Ważne też patrzeć się na minimapę, którą mamy po prawej stronie na dole. Tym czarnym punkcikiem właśnie mamy pokazane, w którym miejscu nam się pojawiają zawodnicy, których musimy unikać. Także najważniejsze z tego wszystkiego jest też po prostu patrzenie na tą minimapę i zwracanie się w stronę tych zawodników. I to tyle. Zachęcam do zobaczenia naszych innych poradników, jak i zostawienia suba. Strzała!